Stary piekielny rów, czyli kanał wylotowy kanału A0, który tutaj toczy wody deszczowe i wrzuca je do kosówki. Tu są gabiony z drobnym. A myślałem, że to kruszywo dolomitowe, ale to jest chyba coś innego. Jakieś inne wypełnienie. Tam dalej mamy wysypano dolomit. Kiedyś to bardzo niebezpieczne miejsce, szczególnie dla płazów, dlatego że one tutaj przychodziły z dwóch rozlewisk, położonej po jednej i po drugiej stronie. Padały do kanału, no i ginęły przede wszystkim. Próbowaliśmy im pomóc, ale jeśli się spóźniliśmy na przykład godzinę albo dwie pod wpływem słońca, one <clears throat> po prostu ginęły, wysychały. Macie tutaj rozlewisko. Było bardzo dużo tutaj żab brunatnych, moczarowych. Nie wiem, jak teraz jest, tych żab jest coraz mniej. Natomiast próbowaliśmy temu przeciwdziałać, rzucając tutaj jakieś kopce roślinności, tak żeby zanim my przybędziemy, żeby one się mogły schować. I tak też było. No ale nie wszystkich się udało uratować. Dopiero tutaj te działania w ramach projektu Radom Klima przyniosły zmianę. No i wypełnienie tego, tak jak tutaj widzicie, kruszywem dolomitowym, zawsze jakaś ta żabka, która tutaj wpadnie, może się schronić pod kamieniem albo traszka. Na szczęście to są stare. Najlepiej by było zlikwidować ten kanał, no ale cóż. Raczej tego nie można oczekiwać. Można było ten rów po prostu umieścić pod ziemią i wtedy było troszkę mniej kłopotów, chociaż z drugiej strony tam od wylotu może by wpadały jakieś płazy i miałyby problem z wyjściem. To rozlewisko się bardzo rozbudowało tutaj i jest coraz większe i coraz ładniej wygląda. Były w nim bobry. Słowik przed nami śpiewa. I to jest to drugie rozlewisko, o którym wspominałem. Patrzcie. Te rozlewiska się powiększyły. One kiedyś były dużo mniejsze, płytsze. Ale to wszystko dzięki bobrom, które tutaj potrafią retencjonować wodę. No i właściwie chwała im za to. I jak mówię, tutaj zmieniło się na lepsze, chociaż może no, nie jest to idealne rozwiązanie. I pierwszy słowik szary. Czekałem na to crescendo, szary. Wcześniej wydawało mi się, że to jednak rdzawy. I kumaki. Tam gdzieś się odzywają. Kumaki wróciły. Cudownie. Kokoszka za nami.